Hola amigos! Witajcie w kolejnym odcinku Targi Silesia Fishing dwa tysiące dwadzieścia pięć. Ponownie zawitaliśmy na stoisko plus dwadzieścia. Jest z nami Cysia, Grażyna, są chłopaki z plus dwadzieścia. Michał opowie nam trochę o tym, co się zmieniło, bo jak widzicie, cały czas projekt się rozwija, a my wpadliśmy, żeby posłuchać o tym, co na ten rok przygotowaliście.
No, witam wszystkich serdecznie. Strasznie się cieszę, że w tak mocnym składzie spotkaliśmy się e, w Katowicach, Targi Silesia. E, mega impreza, biorąc pod uwagę zeszły rok, który był bardzo fajny, no jednak te daty Poznania i Gliwic się pokryły i e, było zdecydowanie mniej wystawców i wydaje mi się, że też e, ludzie mocniej dopiszą w tym roku, także świetna impreza. Fajnie, że z chłopakami się po raz kolejny spotkaliśmy. Eee, co ja mogę powiedzieć? No, u nas bardzo dużo się dzieje. Zacznę w sumie od tego, że w połowie zeszłego roku wypuściliśmy w końcu oczekiwane przez nas długo opakowania. Na pewno większość z widzów już widziało te produkty, miało z nimi styczność. Projekt, który stworzył Mateusz Kuzaj, który z nami współpracuje, jest naprawdę zacny, wydaje mi się, i, i podoba wam się. Także na pewno te opakowania, szata graficzna. Dopowiem troszkę na temat ciuchów, które tutaj widzicie. Wspólnie z Tleturem i z pomocą naszego niezastąpionego grafika Mateusza Kuzaja zaprojektowaliśmy logo, grafikę, zwał jak zwał, która no, pokazuje naszych bohaterów, trzech bohaterów, czyli Apacza, Snajpera, Jokera. Jesteśmy bardzo zadowoleni z tego, jak to wyszło. No a wy ocenicie sami, może w przyszłości te, te ciuchy też wlecą na sklep, będziecie mogli sobie je zakupić. No, także tak to u nas wygląda z nowościami i, i zmianami względem zeszłego roku. Mamy tutaj modelkę Marcelinę, także może wam pokażę, jak faktycznie to e, w realu wygląda. Tak, tak.
Także poczuj się jak na wybiegu.
Ale tam nie niżej, dobra, ja wy ten.
Śmiało.
Ja e, odwrócę się i wy tylko to róbcie. Ale nie niżej.
No, tam niżej nie zaglądajcie.
Nie, bo ona jest w rajtkach. Po dwudziestej drugiej dopiero. Jak dzieci pójdą spać.
Także jest trzech głównych bohaterów.
Tak, tak.
Snajper, Apacz, Joker.
No, mamy wszystkich, także no. To jest taki, wydaje nam się, znak rozpoznawczy, roz, rozpoznawczy naszej firmy. I chyba tyle. Też mogę troszkę zaspoilerować, bo we wrześniu tego roku organizujemy pierwsze zawody oficjalne projektu Plus dwadzieścia. Także e, bardzo ciekawa formuła, tak jeszcze szybciutko powiem. Regrouping po dwóch dobach, czyli lider zawodów e, ląduje na miejscu, które e, najsłabiej połowiło po dwóch dniach. Przegrupowujemy się, no i ciśniemy do końca z zawodami. Także, także dodatkowo jeszcze taką ciekawostką, że będzie to rzut, teraz już yy, niemodny w tych czasach, także chcieliśmy troszkę pójść pod prąd, ale jest bardzo duże zainteresowanie tymi zawodami i, I po prostu cieszymy się, że, że, że tyle osób chciało w nich wziąć udział. No, no i z takich chyba grubszych rzeczy to tyle, no. Mamy stoisko, które wczoraj złożyliśmy, rok temu troszkę, troszkę było skromnie, ale już w tym roku wygląda to kolorowo, barwnie. No i co, yy, może teraz dam, dam tutaj Grześkowi głos, jeśli, jeśli chłopaki tutaj, lektorzy pozwolą.
Nie ma problemu, nie ma problemu. Jak najbardziej, bo Grzesiek ostatnio nie pokazał się, a to jednak jest y, też panoramik z tej wioski, tak?
Panoramix.
Yy, Mnie nie widać, bo ja jestem w piwnicy generalnie, w ciemnych czeluściach, także tam się pracuje więcej.
Dokładnie.
Nie ma czasu już na te ryby tak naprawdę. Coraz mniej znaczy, no jeździ się raz za czas, ale, ale niestety no coraz mniej czasu jest, nie?
Ktoś to musi robić, nie? Ale receptury powstawały przez lata.
Znaczy razem robimy, razem robimy i, i, i razem...
Siema. Pewnie, że tak.
O, zapraszamy. <laughs>
Kogo? Proszę bardzo.
No i na czym chcieliśmy skończyć? Znaczy, na czym ja chciałem skończyć? Razem tutaj dochodzimy do takiego wniosku, żeby nie rozbudowywać zbyt wiele kulek, bo opieraliśmy się na trzech smakach, tak? Ale brakowało nam takiego miksu typowo roślinnego, które są czasami niesamowite, niesamowicie łowne, nie musi być wszędzie mięcha, a jednak trzy, trzy te nasze smaki troszkę mięska mają, tak?
Tak, tak.
No, a zrobiliśmy czysto, czysto orzechowy miks z dodatkiem C L O z hajca, dodaliśmy tam nektar blend i dużo fajnych jeszcze innych rzeczy. Głównym nośnikiem jest mączka odtłuszczona z orzecha tygrysiego, ale jest tam troszeczkę tłuszczyku, żeby, żeby też w te ciepłe pory kulka działała, tak?
Mm. Jasne.
No i tu ta kulka tak wygląda, na razie ją będziemy testować.
I już tu dziewczyny pokażą.
Teraz jest taka limitowana wersja do testów.
O.
A będzie testowana normalnie, to jest hakówka, a będzie testowana normalnie jako zanętówka, hakówka w Afters i cały komplet. Potrzeba takiej kulki. Ja uważam, że taka kulka niejednokrotnie jest lepsza niż ile byśmy mięsa dawali.
Zwłaszcza na jakieś takie naturalne zbiorniki, nie?
No też.
Też.
No i klasyczny zapach wanilia, który jest zapomniany, niedoceniany już teraz.
Tak.
Yy, I co, o co w kulkach mniej więcej też chodzi, bo to, to, to nie, też nie jesteśmy w stanie tego zweryfikować do końca, ale im więcej mięcha nie znaczy, że jest lepiej. Jak jest za mało, też jest źle. I trzeba to fajnie wypośrodkować.
Wiadomo, zbilansowana dieta, nie?
Tak, i, i no musi być. Troszkę trzeba się tego pouczyć, z jakimś ichtiologiem porozmawiać i tak dalej.
Pewnie.
Fajnie jak się porozmawia, yy, żeby o tym żywieniu karpi też się czegoś dowiedzieć, zanim robimy te kulki.
Fajnie też mieć takie właśnie świadome podejście do tego, o czym mówisz, że, że to jest poparte jakim, jakąś tam wiedzą z nadwody, wiedzą od ekspertów, no i też tym, że z własnymi obserwacjami, nie?
No. Mhm.
No bo to z tego jakby wyszło wszystko.
Tak. No też yy, głupio mówić, żeby ktoś konsultował z ichtiologiem, jeżeli ktoś robi kulki dla siebie, prawda?
Tak, no to pewnie, pewnie.
Ale jak, jeżeli kupujemy sprawdzone produkty i tak dalej, to jest to bezpieczne i tak dalej. I najważniejsze, żeby nie przesadzać z ekstraktami, takimi rzeczami zbilansowanymi, tak?
Dokładnie.
A jeżeli dajemy naturalne rzeczy, to jak najbardziej, nie?
Ja się tu spróbuję wciąć, bo Grzesiek się rozkręcił jak nigdy. No ja mam szczerze, że on nie jest tak, Wylewny jak dzisiaj. Nie wiem, dlaczego tak jest, no odpowiedzcie sobie sami.
To specjalnie dla naszych widzów, to specjalnie dla naszych widzów.
Ale nie, jak mogę troszkę tak jeszcze pociągnąć ten, bo jak widzicie, są tutaj dziewczyny, one nie są tutaj przypadkiem, bo w projekcie pomagają nam od dłuższego czasu. I może niech one powiedzą, co tak ich najbardziej w tych karpiach jara, bo jak doskonale wiecie, Marcelina wywodzi się z Federa, z klasyka, z metody. Dorota też z nią wędkuje już od dłuższego czasu, wspólnie, wspólnie razem działają. Także opowiedzcie, co was najbardziej może w tych karpiach urzekło, dlaczego akurat w tą metodę teraz poszłyście i próbujecie swoich sił.
Śmiało. Tu jeden, drugi.
Boże, na dwa. <laughs> No ogólnie jakiś czas temu właśnie podjęliśmy z chłopakami współpracę. Od zawsze głównie, znaczy kręciły mnie zawsze karpie, ale jednak zawsze bokiem jakoś omijałam te karpiarstwo. Ty, no ja nie umiem się wypowiedzieć.
Dawaj, dawaj.
To się wytnie.
To, to się wytnie?
Ja wiem, na, ja wiem, na TikToku jest wszystko pocięte, ale i jedziemy
No.
Ja.
dalej.
Tu wszystko, wszystko jest na żywo, jeszcze się wtrącę, no bo mieliście przed chwilą próbkę tego, jak jakiś e, widz Marceliny tutaj przyszedł, także no e, nie wiem, jak to chłopaki złożą, ale myślę, że to tak z
Nie no.
Damy radę, damy radę.
jajem będzie i na spontanie, także dawaj śmiało.
Co, mo- co mogę powiedzieć? No od, w sumie od dawna e, nas karpiarstwo jakby kręciło, ale jakoś nie mieliśmy odwagi jakby brnąć to dalej. Skupiliśmy się na tej metodzie i federze i co chcemy tak naprawdę zmienić już od tego roku. Zaczęliśmy się, tak,
Bardziej się przełożyć, przyłożyć przede wszystkim, nie?
Ja was zostawiam, widzowie, bo mamy tutaj klientów, a wy działajcie dalej.
zaczęliśmy się bardziej uczyć tego wszystkiego, tej nauki przyponów i w sumie od podstaw podchodzimy już do tego karpiowania, nie?
No, a w sumie co nas tak najbardziej jara, to chyba to, że na tych karpiach jest taki spokój, nie? I no i w sumie my miałyśmy jakby do czynienia z dużą ilością metod tych połowów, tych ryb, ale mnie najbardziej właśnie urzekło karpiarstwo. Ja lubię duże ryby, lubię czuć na kiju dużą rybę.
To
Cóż, żeby...
E, tak, e, jak Cysia mówi, e, Grażyna lubi duże, ale, <laughs> ale, ale tak, ryby.
jest to, nie? To adrenalina. No.
<laughs> Żeby nie było.
No i co możemy jeszcze powiedzieć? Ogólnie jakiś czas temu właśnie podjęliśmy współpracę z chłopakami. E, Grzesia osobiście znam już od dłuższego czasu, także bardzo się cieszę, że mogę mu im pomagać jakby w tym projekcie i cieszę się tym, że, że naprawdę ten towar, który sprzedają, jest dobrej jakości i w przyzwoitych cenach i naprawdę tutaj jest swojski towar, nie?
Konkretny.
Tak. I jestem przekonana, że jeżeli ktoś kupi, to wróci po raz kolejny po te produkty.
No ja w sumie mogę wspomnieć jeszcze to, że na snajpera złowiłam swoją życiówę, nie?
O!
A to życiówki?
No, półtorej roku temu, tak.
A to nie pierwsza na pewno już.
No.
No to jeszcze nie, no.
A, na, a nazwa mówi sama za siebie, bo jak widać na te kulki biorą same dwudziestki, no.
<laughs> Na pewno nie wierzę.
<laughs> Także nic tylko łowić. No.
No.
Także ogólnie w tym roku już rezygnujemy z klasycznego federa. Oficjalnie będziemy łowić na metodę i, i karpiarstwo.
Skupiamy się na karpie. No i w sumie dalej będziemy testować nowy produkt, także będzie git.
Tak, dalej będziemy brnąć w to. Także serdecznie zapraszamy po nasze produkty.
Tak?
Super.
Czy nie?
Tak, tak, pewnie, super. Dobra, musisz trzymać dalej.
A.
Dobra. I jeszcze tylko e, powiedz, jaki jest ten rekord dokładnie, bo że plus dwadzieścia to już wiemy.
Nie powie ci.
Chryste.
Nie powie ci.
Czy to jest...
E, znaczy do, dokładnie ogólnie nie powiem wam, jaki to jest, bo my nigdy, e, przyznam się szczerze, nie
Nieważne.
Nie ważymy.
nosiłyśmy miary ze sobą, znaczy wa- wagi, no.
Nie.
Ale tak plus minus myślę, że jak będzie powyżej osiemnastu kilogramów, to już będzie woda na głowę, nie? Także no, no nie wiemy do końca, jaki jest ten rekord, ale tak około osiemnaście do, do dwudziestu
Dobra.
Ale spokojnie, mamy wagę już, mamy baterię i będziemy ważyć te ryby, także
maksymalnie.
Super.
trochę się zmieni.
Ja też się pochwalę, że już na Jokera mam pierwszą rybę w tym sezonie, także tak, tak, nie, nie, nie ma żartów.
Tak?
Joker, Joker na zimną wodę jak najbardziej. Grzesiek potwierdzi, nie?
Ech, nie wiem, bo nie mam czasu jeździć na ryby.
<laughs> Tak, Grzesiek robi kulki, my jeździmy na ryby.
Nie, no, czasem jeżdżę, no. No nie, jest, jest masa, masa po prostu.
Z nami teraz pojedzie.
Nawet, wiecie, nie chodzi nawet o samą pracę, no też jest trochę roboty, wiadomo oczywiście, ale dużo jest y, w ogóle takiej papierologii, nie?
Tak, tak.
Urzędowych spraw, takich jeździsz po jakieś takie rzeczy, które, które się, znaczy sanepid nie, weterynaria bardziej, ale to to samo co dla ludzi.
Sanepidy, weterynaria, tak.
Ale to nie tylko to, jest, jest naprawdę dużo papierologii i jeżeli to wchodzisz w to, no musisz to przejść.
Tak. Jeżeli chcesz do tego właśnie podejść tak profesjonalnie i, i z, inaczej się nie da, żeby mieć spokojną głowę i żeby też ten towar wysokiej jakości jednak dostarczać.
No inaczej się nie da. No. To jest najważniejsze, tak?
No.
No to super, myślę, że o zmianach... O, widzę, że dziewczyny się zachwycają zapachem. My też bardzo chętnie przygarniemy te paczuszki.
Nic tylko łowić.
Tak, niuchnę, niuchnę chętnie. To takie ciasteczka maślane, ale takie już lekko, takie już na ostatni moment do zjedzenia.
Takie ciasteczka, nie? No.
Nie? Dokładnie.
Ktoś tu mówi o ciasteczkach?
Tak, dokładnie. Mówimy o ciasteczkach.
Tak, tak.
Właśnie tutaj już powiedzieliśmy o tych wszystkich nowościach. Mam nadzieję, że jakiś słoiczek dla nas też się znajdzie, żebyśmy potestowali.
Nie wiem, nie wiem, bo te zawody to podpaliliście nam.
Kiełbasą.
Trzymaj.
No nie, no to już się tak śmieję, no bo taki mamy materiał, którego raczej chłopaki nie puszczą i może to i lepiej. No ale, ale a propos zawodów, cały czas liczę, że jeszcze coś tam wam się pozmienia i, i się zobaczymy we wrześniu.
Trzymcie to jedno miejsce, trzymcie cały czas.
No, we wrześniu i jakiś fajny materiał od Amigosów powstanie, bo tak jak wam wspomniałem, będzie ciekawa formuła, będą ciekawi ludzie.
Daję.
Szykujemy bardzo atrakcyjne nagrody i chcemy to tak zrobić takim jajem i, i, i myślę, że fajnie się wszystko poukłada. No.
Też, też dla naszych widzów, bo jeszcze tego nie ogłaszaliśmy, e, umówiliśmy się tutaj z chłopakami na kilka takich filmów dedykowanych, gdzie będziemy łowić na wasze produkty. E, Ja i tak będę łowił pewnie cały sezon na plus dwadzieścia. Właśnie mówiłem, że już mam pierwszą rybę.
A proszę bardzo. No tak, tak, tak.
Yy, także, także tutaj taki mały smaczek dla was, że pojawi się trochę tych filmów. No i też na pewno na jakąś wspólną zasiadkę się wybierzemy w tym roku.
Myślę, że na pewno kontakt będzie cały czas i ja się cieszę, że w ogóle w takim gronie działamy, współpracujemy i no i oby tak dalej, nie? Oby ten nasz projekt się fajnie rozwijał, obyśmy się otaczali wartościowymi, fajnymi ludźmi, żeby było wesoło, bo o to w tym wszystkim chodzi.
Tak.
Jest masa teraz tego hejtu w sieci, negatywnych emocji. Każda branża rządzi się swoimi prawami, a u nas jest wesoło, kolorowo i niech tak pozostanie po prostu swojsko.
Swojsko. Swojsko. Także tym miłym akcentem będziemy się żegnać. Mam nadzieję, że sprawdziliście już produkty plus dwadzieścia. Jeśli nie, to wpadajcie na, na, na stronkę. No i co? Śledźcie nasze kolejne filmy. Śledźcie ten sezon, śledźcie też dziewczyny, bo one też zadeklarowały się, że będą łowić karpie, rzucają feder.
Tak.
Także Michał, nie wiem, co im obiecałeś, ale dobrze obiecałeś.
Nie wiem, nic, ja nic nie obiecuję, nie, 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 ja pozdrawiam moją żonę, także ja nikomu nic nie obiecuję.
<laughs> Ja też pozdrawiam moją żonę.
No, także pozdrawiamy żony i... No i co? Dzięki za, za oglądanie i do zobaczenia nad wodą. Trzymajcie się.
<laughs> Trzymajcie się, hej!
Na razie, hej.